Minister Cezary Grabarczyk przyjechał do Rzeszowa na zaproszenie prezydenta Tadeusza Ferenca. Zapoznał się między innymi z inwestycjami komunikacyjnymi miasta, a było ich sporo.
W latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące ósmego na przebudowę, rozbudowę, remonty dróg na terenie miasta Rzeszowa wydatkowano ponad dwieście sześćdziesiąt milionów złotych. Głównymi celami tych przedsięwzięć to przede wszystkim przeniesienie ruchu tranzytowego poza obręb miasta, to poprawa bezpieczeństwa i upłynnienie ruchu, to remonty, modernizacja ulic miejskich, budowa miejsc postojowych, a także poprawa estetyki ulic.
W ramach tej inwestycji za czterdzieści cztery miliony złotych został zrealizowany pierwszy odcinek obwodnicy północnej. Z tego dofinansowanie wyniosło dziewięć i pół miliona. Przebudowano też ulice powiatowe.
W zakresie poprawy bezpieczeństwa i upłynnienia ruchu realizowano modernizację skrzyżowań. Tutaj przykład skrzyżowań ulicy Lubelskiej Generała Maczka. Należy wspomnieć także o ulicy Targowej Piłsudskiego. Tutaj za pięć i pół miliona złotych zmodernizowano te skrzyżowania, wyposażono w dodatkowe pasy ruchu, nowoczesną sygnalizację świetlną i oczywiście dofinansowanie z budżetu państwa wyniosło także pięćdziesiąt procent, był to program GAMI.
Trzeba dodać, że za kwotę dwieście trzydzieści milionów wybudowano ponad czterdzieści kilometrów nowych ulic, wyremontowano wiadukty, chodniki, powstały nowe parkingi i ścieżki rowerowe. Zebranych interesowała sprawa budowy autostrady A cztery, a nad tą inwestycją nie ma czarnych chmur, stwierdził minister.
Nie ma czarnych chmur nad Podkarpaciem, nie ma czarnych chmur nad autostradą A cztery, nie ma czarnych chmur nad portem lotniczym Jasionka i będziemy przyspieszać realizację inwestycji kolejowych. I w zasadzie te referaty moich przedmówców pokazały już to, co chciałbym powiedzieć, ale ja chcę jeszcze podkreślić ten ostatni przetarg na odcinek autostrady A cztery, który będzie ogłaszany w czwartym kwartale, zostanie rozstrzygnięty, zostanie zakończony podpisaniem umowy w drugim kwartale dwa tysiące dziesiątego. Początkowo był planowany na dwa tysiące dziesiąty rok. Generalna Dyrekcja, oddział Generalnej Dyrekcji tu w Rzeszowie na Podkarpaciu przyspieszył pracę. Dzięki temu możliwa jest zapowiedź, że ten ostatni przetarg odbędzie się jeszcze w tym roku. Co to znaczy? To znaczy, że szybciej wykonujemy zadania, które stoją przed nami.